Na górze jest niedźwiedź, uratujesz go. Widzowie, oczywiście, że lecimy uratować niedźwiedzia, ale kto postawił niedźwiedzia na górze? Ja nie wiem, robi się noc, ja mam tylko 5 HP w Minecrafcie, oby tam był ten niedźwiedź, trzeba go uratować i lecimy po jakieś diamenty. Muszę zrobić również jakieś jedzenie. Jest niedźwiadek. Jejku, kto go tu zostawił? Jeśli zrobisz water skill, to uratujesz niedźwiedzia polarnego. No aha, nie patrzysz na mnie, niedźwiedź. No dobrze, uratujemy cię, niedźwiedź. Jest tu wiadro z wodą, jest wiadro z wodą, więc robimy water skilla, ale widzowie, ja mam nadzieję, że mi zaufacie, że zrobię water skilla, ale jeśli mi się nie uda zrobić water skilla, to ja wam muszę zaufać, że zostawiliście subskrypcję i lajka, ponieważ jeśli zostawicie subskrypcję i lajka, to wy go wtedy możecie uratować, jeśli mi się nie uda zrobić water skilla. Więc widzowie, ja wam zaufam, że wy zostawicie i zostawicie również lajka, więc napiszcie w komentarzu gotowe, jeśli to zrobiliście. A ja oczywiście robię water skilla. Oby mi się oczywiście udało, no. Więc widzowie, 3, 2, 1, lecimy. Robi się już noc w Minecrafcie, oby mi się udało. Okej, udało mi się na spokojnie, ale widzowie, mam nadzieję, że również zostawiliście subskrypcję i lajka i niedźwiedź zostanie uratowany. No i dobra, dostałem informację, że moi widzowie zostawili subskrypcję i lajka, za co wam bardzo dziękuję. I dziękuję za to, że jesteście widzowie i niedźwiadek został uratowany.